Już pod urzędem zbierają się petenci. Dzień, dzień dobry, proszę pana. Witam pod urzędem. O, pan, pan sobie zakłada maseczkę prawidłowo. Coś, coś powie.
Słucham?
Wi, wi, witam pod urzędem.
Tak, tak, tak.
Bardzo mądrze pan zrobił, że w taką ciepłą noc pan tutaj przy, przyjechał.
No przyjechałem, bo chcę pojazd zarejestrować, muszę, żeby to...
No, no słusz, słusznie, ale wiesz, dobrze pan zrobił, że, że, że wybrał pan taką ciepłą noc. Yy, bo jak będzie pan tutaj czekał, to będzie panu ciepło, będzie sucho, bo nie, nie, nie pada i tak dalej. Czy, czy dobrze się pan czuje? Czy wszystko w porządku?
W porządku, tak jest.
Czy zmierzyć panu temperaturę?
Nie, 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 nie.
Ale mimo wszystko mogę panu podać. Jest gdzieś tak koło, koło sześciu siedmiu stopni.
A.
Co prawda nie mam termometru cyfrowego przy sobie, ale gdzieś, gdzieś tak będzie. Wilgotność, jeśli chodzi o wilgotność, to jest sucho, bo widzi pan, chodnik jest suchy, nie, nie, nie padało w, no, w nocy. Czy, czy podnieść panu trochę ciśnienie? Ma, czy ma pan dobre ciśnienie?
Nie, dobre ma.
Jakby pan miał za niskie, to powiem panu, że czeka pana jeszcze parę godzin czekania tutaj. A proszę pana, jestem ciekaw, z, z jakiego powodu klienci tak, znaczy nie klienci, tylko petenci, nocami się tutaj zbierają, bo ja co noc tutaj przyjeżdżam i, znaczy przychodzę, ja tutaj niedaleko w Beczce nocuję na rynku i zawsze widzę, że każdej nocy, nocki tutaj kogoś widzę nocami.
To znaczy się, wie pan, syn ma akurat wolne, no i chce załatwić sprawę.
Aha, i pan, pan po prostu w, w jego imieniu tutaj czy, Z, z tym, że pan, pan...
W jego imieniu jestem, chcę mu się zająć, a on tu zaraz przy, dojedzie po prostu. A ja...
A, rozumiem, rozumiem, czyli, czyli pan jest jakby nocna zmiana, a, a,
Tak, a syn dojedzie.
a, a syn... Dobrze, no to życzę tutaj przyjemnego stania. Znaczy pan sobie, pan, pan sobie siedzi w samochodzie, siedzi sobie, sobie pan w samochodzie i...
Dziękuję. Dziękuję uprzejmie.
Ja tu taki społeczny komitet pomocy kolejkowiczom tworzę. Niemagister Zarzycki, nie wiem, czy pan kojarzy mnie.
A, wiem, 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 matematyka, coś takiego.
Tak, no, nauka matematyki.
A, rozumiem, rozumiem.
A, jak, a jakie refleksje tak no, nocą pana się, panu się tutaj budzą?
<laughs>
Czy, czy jeszcze, jeszcze, jeszcze pan śpi trochę, tak?
Nie, no nie śpię, wie pan. Dojechałem tu ponad dwadzieścia kilometrów.
A, no to, no to, no to, no, no to, no to dobrze.
Dokładnie z nad Wisły jestem, że tak.
Aha. A, a stan Wisły jaki jest? O, obecnie. Nie, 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 po, powódź nie grozi?
No, teraz, teraz wszystko już w korycie jest, bo tak to wylała wcześniej.
Aha, wylała trochę.
Jak te deszcze były.
Ale, ale jakieś szkody, tylko czy tak na łąkach?
Nie, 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 tak tylko po prostu na łąki, na takie.
Aha, aha. No to przyjemnego tutaj czekania. Dobranoc.
Dobra, dziękuję.
Nocni kolejkowicze już powychodzili z samochodów i pod tym pięknym urzędem zrobiła się już spora kolejka. Witam Państwa tutaj pod tym pięknym urzędem. Niemagister Zarzycki ze Społecznego Komitetu Pomocy Kolejkowiczom. Czy dobrze się Państwo czują wszyscy?
Czy, czy może trzeba Państwu zmierzyć temperaturę?
Trzeba, tak.
Zaraz, zaraz Państwu podam, niech Państwo poczekają. Mam tutaj cyfrowy te, termometr, zaraz tutaj sprawdzę. O, na tym termometrze, proszę Państwa, jest siedem stopni. Mają Państwo ciep-, ciepłą nockę.
No.
I jeżeli chodzi o wilgotność powietrza, to jest, to jest mała, bo jest sucho. O, chodnik jest zupełnie suchy, nie muszą Państwo nosić parasolek. Yy, czy mają Państwo dobre ciśnienie?
A, a higrometr pan ma, czy nie?
Yy, jeżeli chodzi o ciśnienie, to mogę pod-, podnieść ciśnienie.
A,
Bo jak powiem Państwu, że tu czeka Państwa jeszcze wiele godzin czekania, to chyba Państwu ciśnienie p-, podniosłem.
nie, mnie to nie, ciężko mi jest podnieść.
Aha, czyli, czyli pan miał już wysokie ciśnienie już, już wcześniej, tak?
Tak, bo ja się za komuny urodziłem, to już mi podnieśli kiedy trzeba.
A to proszę pana, to nie, nie wiem, nie wiem, czy pan wie, przed jakim ważnym urzędem pan stoi, bo pan stoi przed urzędem powiatowym, ale wie pan, co tu za komuny było kiedyś? Za komuny? Co było w tym budynku? Co prawda tej części nie było wtedy jeszcze, ale, ale w tej starej części to wie pan, co było?
No właśnie.
No dom partii. No tutaj był komitet powiatowy, komitet Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej.
Aha, no. Wiem, wiem, wiem przecież.
A, a, a wie pan, a jak pan myśli, czy no, nocami się ludzie zbierali w kolejce do tego komitetu tutaj, żeby coś załatwić, do tego komitetu partii? Wtedy.
To nie był dom partii, tylko to się nazywało na chuj ta chata.
<laughs> Jak, jak, jak? <laughs> No tak, <laughs> nie będę powtarzał. Rzeczywiście, rzeczywiście.
To jest po japońsku.
Po, po japońsku, tak, tak, tak. A proszę pana, a z, z jakiego powodu, bo ja tutaj niedaleko na rynku w Beczce mieszkam i tak sobie nocą wychodzę sobie czasami prze, przeciągnąć kości, że tak powiem, rozprostować kości z tej beczki i tutaj ciągle widzę nocami klientów, którzy, znaczy in, petentów, interesantów pod tym urzędem. Skąd się to bierze, taki zwyczaj nocnego tutaj czekania w kolejkach? Czy to jeszcze jak, jakaś pamiątka z czasów komuny, bo wtedy tak się czekało za kiełbasą, za masłem czasami, za, za pralką, za lodówką.
Może i z tego zostało, ale to urzędy do tego przyzwyczajają.
A, po, no, no, po prostu, no, no tak, jakaś organizacja jakaś.
Nie, tu jest brak organizacji.
A tu, tu w tym urzędzie, mówi pan?
Tak, za-, zamiast przyjmować pięćdziesiąt osób, to po co urzędnik przyjmie dziesięć dziennie?
A, aha, no tak, no tak. Czy, czy ma, ma, ale może ma taki, może ma taki limit.
Nie, może tak sobie ustalają.
To, to,
Ich, ich nie interesuje ilu, bo i tak pensje mają.
ale wie, wie pan, ale do, do lekarza jest limit, bo jest N F Z da jakieś tam limity, że lekarz może wyleczyć tylu i tylu chorych. Więcej, więcej mu nie wolno, bo będzie miał jakieś tam nad...
Nie wyleczyć, tylko przyjąć.
Przyjąć. No tak, <laughs> pardon, przyjąć. <laughs> Przyjąć. No tak, ma, ma pan rację. Dobrze, że pan mnie poprawił. No nic, proszę pana, ja jeszcze, jeszcze, jeszcze się tro, troszkę zdrzemnę. Życzę państwu tutaj, ży, życzę ciepłej nocy, ciepłej nocki.
Dobrze, że nie pada, bo korzenie byśmy puścili.
No właśnie, no właśnie. Dobranoc.
Dobra.